Halo, halo, Territorial.io. Idziemy w kolejną wygraną. Idziemy na kolejną wygraną. Spróbujmy drużynówkę pięciodrużynową. Jak dziwnie to brzmi. Ale hej, to moje filmy, więc mogę gadać co chcę. Jestem graczem niebieskim. Jestem niebieskim graczem. Tak więc nie wiem, czy wybrałem najlepsze miejsce, jakie mogłem wybrać. Ameryka Południowa jest dość specyficzna i trudna, jeżeli chodzi o rozpoczęcie. Ale hej, nie jesteśmy tutaj, żeby było łatwo. Nie jesteśmy tutaj, żeby było łatwo. Dobra. Udało nam się tutaj zbudować całkiem rozsądny przyczółek. Ogarnijmy te boty, które delikatnie mnie tu denerwują. Ulm. Ja cię, graczu Ulm, znam. I ja cię delikatnie spróbuję ugryźć już teraz, bo jak ja cię nie ugryzę już teraz, to potem będzie mi bardzo ciężko z tobą cokolwiek zrobić. I już się to dzieje. Więc póki tutaj mamy z tobą jakiekolwiek szanse, jeżeli chodzi o wielkość, to musimy je wykorzystać. O, jakiś duży czerwony tutaj nam się... Tutaj nam się dzieje jakiś duży czerwony. El Jefe. I obawiam się, że El Jefe zaraz nas dojedzie. Nie było to za dobre rozpoczęcie. Nie było to idealne rozpoczęcie. Crazy z dołu dość mocno atakuje Ulma.
Ale znowu z dołu ktoś czerwony go dojeżdża. Oj, to nie będzie długi mecz. To niestety nie będzie długi mecz dla mnie. Ale hej, robimy co możemy. Bierzmy ile się da. Bierzmy ile się da. Dobrze, w El Jefe ktoś tutaj dość mocno wjechał. Ulm praktycznie nie istnieje. Dobra. Ojoj, 800 tysięcy, Straja. Mocny gracz, mocny gracz. Mniejszy ode mnie, ale ja się troszkę za bardzo rozwodniłem. Zbudujmy sobie troszkę armii, zobaczmy, czy to nie będzie już za późno. Sprawdźmy, czy to nie będzie za późno. Oj, chyba tak, Straja właśnie mnie atakuje. Straja właśnie mnie atakuje. Nie zdążę nadrobić niczego. Może spróbujemy tutaj delikatnie w tą stronę pójść, ale... El Jefe ze Strają dość mocno widzę walczy. Spróbujmy wykorzystać sytuację. Tego dziwnego gracza z dołu ogarnąć. Chwilowo nie chce mi się ogarniać wszystkich tych wysepek. Straja 2 miliony. Widzę, że El Jefe chyba mnie próbuje zamknąć tutaj. Jeszcze we mnie wszystko puścił. Co za gnój. Dobra, jestem następny. Tutaj raczej nic już nie zrobimy. El Jefe jedynym kierunkiem, w którym może atakować, jestem ja. I dokładnież to robi. Dokładnież to robi. Szczerze będę próbował jak najdłużej wytrzymać. El Jefe jest troszkę nade mną, ale jednak jest większy. El Jefe jest troszkę nade mną, ale jednak jest większy. Spróbujmy może nadrobić troszkę wyspami, ale to nam niewiele pomoże. El Jefe po prostu nas dojedzie.
Siedzimy i czekamy tak naprawdę na śmierć. I dajemy czas kolegom z góry, żeby tutaj wjechali i może mnie uratują. Tak naprawdę czekamy. Tak naprawdę czekamy i próbujemy przeczekać. Tak, widzę, że you have the stupid wchodzi dość mocno. Nie chcę wychodzić z tej gry, bo jest to jednak nasza wygrana. Jest to jednak nasza drużynowa wygrana. Dobra. Mamy to. Mamy to jako drużyna. Dobra, bierzmy z El Jefe ile się dało. W tej grze też ważne jest to, żeby wytrzymać, żeby czasami wytrzymać, żeby czasami dać szansę współgraczom z drużyny na to, żeby dali radę przyjść, żeby dali radę zbudować odpowiednią ilość wojska. Czyli to, co udało nam się zrobić. Nie odpuściliśmy, wyczyściliśmy jednak ten południe południowej Ameryki z przeciwników, wytrzymaliśmy El Jefe. Gdybyśmy to puścili, mogłoby się okazać tak, że jednak były większe problemy. A chociaż w pewnym momencie już na tyle przeważaliśmy na planszy jako niebieska drużyna, że to było raczej nie do przegrania. Tak czy siak. Pozostaje poczekać, aż współgracze ogarną tutaj ten ostatni fragment planszy. Potrzebujemy 99% zajętości przynajmniej. Także jeszcze chyba chłopaki będziecie musieli ogarnąć tą wyspę dużą. Ja mogę sobie tutaj ewentualnie jeszcze wysłać. No. Mamy to. Zwycięstwo. Mamy zwycięstwo. Uwiecznimy je na screenie. I dzięki bardzo. Do następnej wygranej.